Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tak bardziej w poradniku dotyczącym zmiany wyglądu YouTube'a po raz kolejny, ponieważ kiedyś robiłem taki poradnik, ale niestety on już nie działa. Ale niedawno w sumie to z pomocą użytkownika Wafel, ponieważ to on mi podesłał motyw do pewnego rozszerzenia, <clears throat> który właśnie zmienia nam YouTube'a z czegoś takiego na poprzedni, czyli taki bardziej stary. Zmienia to stylistycznie, więc nie odwzorowuje to w 100%, ale no naprawdę, naprawdę jest to no, kawał świetnej roboty. Jeszcze tylko zerknijmy sobie tutaj, jak to wygląda wszystko. Proszę bardzo. I przystąpimy teraz do działania. Także na samym początku pobieramy Tampermonkey. Tampermonkey jest to rozszerzenie tak naprawdę na każdą przeglądarkę, nieważne czy to jest Opera, Chrome czy Firefox, czy nawet inne pokroju właśnie przeglądarki. Na każdą jest i klikamy w moim przypadku dodaj do Opery, żeby nam zainstalowało. I w momencie, kiedy wyskoczy nam ta strona z napisem Tampermonkey was successfully installed, to właśnie nam zainstalowało to rozszerzenie. No i teraz, moi drodzy, kiedy już to zainstalowaliśmy, to następnym krokiem będzie zainstalowanie 7ktTube, czyli jest to motyw do YouTube'a, który instalujemy poprzez Tampermonkey, tylko ja tu muszę odświeżyć. Klikamy Install this script. I kiedy pokazuje nam się ta oto stronka, klikamy Install. I w zasadzie to jest gotowe. Cały wygląd został zainstalowany, teraz wystarczy tylko odświeżyć.
Od razu lepiej, prawda? Także no. Jak pewnie widzicie tutaj, nieco troszeczkę powiększę. Zostało zmienione wszystko. Dosłownie wszystko. No, mamy tutaj inne logo, inne tutaj, wyobraźcie sobie, ten pasek boczny. Nawet tutaj jak klikniemy w awatar, to mamy zupełnie inny ten panel. A nawet jak wejdziemy sobie na jakiś film, to widzimy, że tutaj wszystko jest inaczej, wszystko jest inne. Zupełnie tak jak w starym YouTubie. Tak naprawdę. Tylko jeszcze taka jedna bardzo ważna rzecz, ponieważ mogą wystąpić pewne mankamenty. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. I jak widać, nagrywa się. Mankamenty mogą wystąpić takie, że na przykład w niektórych po prostu filmach mamy coś takiego jak klip. I na tym wyglądzie jest podpisane jako add to, czyli po prostu dodaj do jakiejś playlisty, a to jest błąd, ponieważ tutaj mamy save i to nam zapisuje do playlisty, a to z kolei nam robi naszego klipa. I tutaj jest troszeczkę zbagowane, ale no po prostu na starym wyglądzie nie było klipów, więc no też jakoś to musi być. Ale tutaj jak widzimy, nawet czat wygląda, tutaj jest nieźle dopasowany. Następną sprawą i następna to jest sprawa, to jest oczywiście przycisk upload i tutaj najlepiej będzie widać na białym wyglądzie, bo tutaj jest taka opcja wyboru właśnie motywu z czarnego na biały, z białego na czarny i w ogóle, czego oczywiście w starym wyglądzie nie było, więc możecie sobie potraktować jako dodatkowy taki feature. I tutaj mamy dwa przyciski do uploadu filmów i ten przycisk jest akurat tym prawdziwym przyciskiem, ponieważ ten wypieprza nas do ustawień. I tutaj tak naprawdę możemy sobie ustawić wszystko dowolnie, ponieważ tak naprawdę to pozostaje nam do naszej dyspozycji.
I na przykład możemy sobie, nie wiem, zrobić stary styl, czy zmniejszyć ikonki, czy na przykład ukryć takie rzeczy jak clip czy thanks, ponieważ w niektórych nawet coś takiego jest i tym podobne, a nawet możemy sobie zmienić domyślną jakość, rozmiar odtwarzacza, czyli tak zwana taka rozdzielczość. Mamy oczywiście też rozmiar miniaturek i tym podobnych, także no naprawdę mamy w cholerę tego. A moim zdaniem naprawdę też to bardzo dobrze wygląda i tak swoją drogą jeszcze sobie wejdziemy na mój kanał tak naprawdę, ponieważ tutaj wygląda to pięknie, ponieważ jest stary wygląd. No po prostu żyć nie umierać. Tak naprawdę. I wszystko, jak pewnie widzicie, działa. Tylko no tutaj nie możecie też wstawiać, jak macie zakładkę community, to nie możecie tutaj też wstawiać, co też jest trochę takie i trochę się też baguje ankieta, ale to wiecie, no nie wszystko da się przeskoczyć, moi drodzy. A i jeszcze jeden taki feature, żeby ktoś się nie przyczepiał. Ja wiem, że tu było coś takiego na górze jak subskrypcje czy strona główna i tego nie ma, ale no to jest zmiana tak naprawdę kosmetyczna, to jest nakładka na nowy wygląd tak naprawdę, a nie całkowita taka zmiana, tak? Ale to mimo wszystko i tak robi perfekcyjną robotę i myślę, że to by chyba było na tyle. Także już 9 minut nagrania. Także ja myślę, że na tym możemy materiał zakończyć. Jeżeli spytacie mnie o takie przeglądarki jak MyPal czy inne takie XP-kowe, tak, działa to.
Ale podobno jest tam więcej błędów i nie jest to też zoptymalizowane. A zresztą przyjrzymy się i temu. Ale to już tak bardziej na samym końcu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oglądajcie do końca. A ja wam dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Także moi drodzy, jeżeli dotrwaliście do końca poradnika, to chciałbym jeszcze wam przedstawić, jak to wygląda na MyPalu, ponieważ przed chwilą właśnie to zainstalowałem i no nie wygląda to za ciekawie. W sensie wygląd sam został zainstalowany i tutaj od razu pierdykłem się w jednym momencie, ponieważ na MyPala jest Grease Monkey. Tak samo na Pale Moon i inne te przeglądarki, co są bazowane na Pale Moon, który jest bazowany na starym Firefoxie. Także no, wygląda to tak, boczny pasek w ogóle się tu nie chce załadować, a jak klikam na swój awatar, to no, ten panel ładuje się godzinę. Ale co ciekawe jeszcze, to wyobraźcie sobie, że tutaj, o dziwo, ikonka do uploadu filmu działa rewelacyjnie. Także no, coś za coś tak naprawdę, ale traktujcie to bardziej jako ciekawostkę, bądź też, kurde, korzystajcie z wspieranych przeglądarek, jeżeli chcecie właśnie mieć ten wygląd. A, no i tutaj się jeszcze pierdykłem tutaj w tym. Także no, teraz na serio, to by było na tyle. Komentujcie i oceniajcie. Jeżeli poradnik się spodobał, no to koniecznie zostawcie lajka, bo niestety łapek w dół nie ma. Dzięki, na razie, cześć.